Figelo.
Pytanie, ile czasu potrzeba, żeby rozłożyć Figelo? No, pewnie za pierwszym razem zajmie to trochę więcej czasu, w znaczeniu, żeby rozczytać instrukcję, zobaczyć poszczególne elementy. Ale w momencie, kiedy już macie je złożone raz i widzicie, jak wygląda w rzeczywistości, konwersja z wersji wolno stojącej na wersję przy ścianie to jest około 3 minut, w drugą stronę tak samo. Za chwilę Wam pokażemy, jak to zrobić, żebyście mogli zobaczyć, jak to rzeczywiście się przekształca. Natomiast najważniejsza informacja jest taka. Jest jedno Figelo, które daje wiele możliwości, niezależnie od wieku. Niecałe 3 minuty, pokój wolny, Figelo może odpoczywać. Teraz pokażę Wam, jak szybko można złożyć, rozłożyć w zasadzie, jak szybko można rozłożyć z wersji odłożonej na ścianie Figelo Junior, czyli wersję taką, która jest dla najmniejszych dzieciaków. Czas start. A tak wygląda wersja rozłożona dla maluchów.
Zobacz więcej na www.figelo.com.